Jezus Chrystus przez te półtora dnia nam wiele podarował w swoim miłosierdziu. Prośmy, dziękujmy, że wybrał na swoje narzędzia misjonarzy z Brazylii, ze Wspólnoty Przymierze Miłosierdzia. Poprośmy o błogosławieństwo dla nich. Zapraszam tutaj naszych misjonarzy. Będziemy prosili w geście wyciągniętych dłoni o błogosławieństwo dla nich, dla rozwoju ich wspólnoty, ich misji w Brazylii, w Portugalii, w Polsce, być może w Lublinie, za te wszystkie miasta, w których posługują, dla ich ojców założycieli, ojca Antonello, ojca Enrique. Niech będą narzędziami miłosierdzia dla współczesnego świata i pomogą Polsce głosić miłosierdzie. Jeszcze brakuje nam Miłosza. Biegnie Miłosz, dobrze, biegnie Miłosz. Dla tych, którzy wjeżdżają na formację do Brazylii i Portugalii w tym roku, tych z Polski. Jezu Chryste, błagamy, błogosław całą wspólnotę Przymierze Miłosierdzia. Dziękujemy za, że ich dzisiaj, że ich przyprowadziłeś do nas, tutaj na te rekolekcje, które nam przyprowadzili. Duchu Święty, prosimy Cię, prowadź ich W te miejsca świata, w te miejsca Polski, gdzie ludzie najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia, Twojego uzdrowienia. Prosimy Ciebie, Jezu, niech Twoje miłosierdzie ich prowadzi. Błagamy Ciebie o to. Niech będą narzędziami Twojego miłosierdzia, Twojej miłości, Twoich uzdrowień i uwolnień. Posługuj się nimi, Jezu, w tych krajach, w których posługują i tam posyłaj ich w te miejsca świata, gdzie ludzie ich potrzebują. Prosimy Cię za wszystkie domy w Brazylii, prosimy Cię za wszystkie domy w Portugalii, za rozwój domu w Szczecinie, w Polsce, za wszystkie miasta, gdzie znajdują się grupy modlitewne Przymierza Miłosierdzia, za te rekolekcje w Brukseli, które się odbywają w Szczecinie, w Warszawie, w innych miejscach, które prowadzą. Błagamy Cię, Jezu, błagamy Cię, Jezu miłosierny. A Ciebie, Maryjo Królowo Miłosierdzia, prosimy o ochronę dla nich. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od szatana i złych krzywd.
Zawsze Panno chwalebna i błogosławiona,
Ochroni
Orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Syna swojego swojego, Synowi swojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddaj.
Kapłanów zapraszamy zaraz na spotkanie z nimi i modlitwę na dół. Natomiast jest ogłoszenie dla wszystkich osób. Sklepik z modlitewnikami wspólnoty jest na zewnątrz kościoła. Jeśli... Dobrze, to już.
Kochani, jedno takie dwa zdania o modlitewniku. A jest to modlitewnik, który stworzyliśmy obecnie, czyli właściciel język polski. Jest tam najpopularniejsze modlitwy, również różaniec z wersetami z Pisma Świętego do rozważania, ale również w modlitewniku są modlitwy napisane przez naszych ojców, modlitwa początkowa dnia, modlitwa o pierwszego chleba oraz modlitwa Marii Pani, naszej współzałożycielki wspólnoty, której chciałbym prosić też na kogo księdza Księdza Miriam. Także serdecznie zapraszam i dziękuję bardzo.
Diakonii, diakonii muzycznej niech podziękuję.
Bardzo prosimy o pozostawienie broszurek.
Podejdź.
Broszury będą przy wyjściu. Jeśli ktoś chciałby z Was, drodzy siostry i drodzy bracia, pozostawić jakiś swój adres mailowy czy kontaktowy, żebyśmy mogli powiadomić Was o przyszłych rekolekcjach, które będą w najbliższych miesiącach, to prosimy, można zostawić, ale też prosimy, abyście pisali do naszej wspólnoty, na stronę naszej wspólnoty Miriam i zanosili do kancelarii e, krótkie, e, krótkie dowody tego, co Pan Jezus uczynił dla nas wczoraj i dzisiaj, żebyśmy mieli też potwierdzenia pisemne, bo nasza wiara się będzie budowała i to anonimowo, wystarczy imię.
Czy sobie zrobimy z nimi
A wiemy, że Jezus Naprawdę wiele dla nas uczynił w ciągu tych dni. Wiele osób zostało uzdrowionych, mówią nam o tym, więc dzielmy się tym Bożą miłością i umacniajmy naszą wiarę. Yy, jeszcze zespół.
Tak, ja bym chciała ogłosić w ogóle, my się nazywamy Guadalupe, nie Guadalupe, tylko Guadalupe. I ostatnio też nagraliśmy płytę, ona jest w produkcji na razie, za jakieś trzy tygodnie powinna być. I zapraszam Was na naszą stronę internetową w w w kropka guadalupe kropka com kropka p l. Trzeba dodać to com, bo jak się doda samo P L, to się wejdzie na jakąś inną stronę. Więc w w w kropka guadalupe kropka com kropka p l.
Wiemy, że wiele osób po tych przeżyciach dnia wczorajszego, dzisiejszego chciałoby kontynuować drogę z Jezusem, ten proces uzdrowienia. Dlatego zachęcamy wszystkich, którzy jeszcze nie są w żadnej grupie modlitewnej, w żadnej wspólnocie, w naszej parafii jest tyle grup modlitewnych, jest i Kościół Domowy, są dwie grupy odnowy w Duchu Świętym, jest Oaza, jest nawet Ekumenat. Poszukujcie na stronach parafialnych, wszędzie jest, są kółka różańcowe, jest Akcja Katolicka, jest Rycerstwo Świętego Michała Archanioła. W Lublinie jest pełno grup modlitewnych i wspólnot. Nie zostańcie teraz sami z tymi łaskami, które otrzymaliście, ale w grupach proście o więcej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Wszyscy brawa dla Jezusa i Maryi.
Pan mój Zbawca.
Prosimy o wiarę, sprawę i za trzy rekolekcje.
<laughs>